Model Audemars Piguet piętnaście czterysta S T to jeden z bardziej rozpoznawalnych zegarków linii Royal Oak, zaprezentowany w dwa tysiące dwunastym roku. Był on następcą modelu piętnaście trzysta S T. Model piętnaście czterysta S T był jednym z pierwszych zegarków, które wprowadziły większą średnicę koperty w porównaniu do wcześniejszych modeli czterdzieści jeden milimetrów. Zegarek napędzany jest mechanizmem kaliber trzydzieści jeden dwadzieścia, który zapewnia rezerwę chodu wynoszącą sześćdziesiąt godzin. Mechanizm ten jest ceniony za swoją niezawodność oraz precyzję. Model Audemars Piguet piętnaście pięćset S T jest kolejną wersją po piętnaście czterysta S T. To następcy klasycznego modelu Royal Oak, który został wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przez Geralda Gentę. Zegarek piętnaście pięćset S T o kopercie czterdzieści jeden milimetrów zadebiutował w dwa tysiące dziewiętnastym roku, wprowadzając kilka subtelnych, ale istotnych zmian w designie oraz mechanizmie. Zegarek napędzany jest mechanizmem automatycznym kaliber czterdzieści trzy zero dwa, który oferuje rezerwę chodu wynoszącą siedemdziesiąt godzin. Tarcze tych dwóch modeli charakteryzują się wzorem tapisserie, który nadaje im głębię i teksturę. Dostępne są w kolorze niebieskim, czarnym i srebrnym. Indeksy godzinowe są wykonane z białego złota i pokryte luminescencją. Posiadają również okno datownika na godzinie trzeciej, co jest typowe dla linii Royal Oak. Przez szafirowe szkło z tyłu zegarka można podziwiać pięknie dopracowany mechanizm i wykończenie Côte de Genève. Zegarki w całości składane ręcznie przez wysoko wykwalifikowanych rzemieślników. Produkcja tarczy jest żmudnym procesem. Grawerowanie odbywa się za pomocą rylca, precyzyjnego dłuta do obróbki metalu, który odtwarza motyw na tarczy przymocowanej do maszyny, jak pantograf. Bransoleta modelu piętnaście pięćset S T oraz piętnaście czterysta S T to klasyczna bransoleta Royal Oak, wykonana ze stali nierdzewnej z charakterystycznymi ośmiokątnymi ogniwami oraz matowym i błyszczącym wykończeniem. Każdy model zawiera certyfikat oryginalności, instrukcję obsługi oraz pudełko. Jeśli jesteś zainteresowany tym modelem, skontaktuj się z nami. Ekskluzywne zegarki.